Cześć, witam na kanale Optymalna Zmiana, a dzisiaj rozmawiamy o posiadaniu dzieci. Jeśli jesteś pierwszy raz na tym kanale, zostaw łapkę w górę i subskrypcję oraz powiadomienie dzwoneczkiem, żebyś dostał informacje o nowych odcinkach, a odcinki pojawiają się codziennie. Dzisiaj pogadamy na temat tego, jak osoby, które mają dzieci, tym drugim, czyli bezdzietnym, wmawiają i przerzucają swoje własne nerwy związane z tym, że oni posiadają dzieci, a ci drudzy nie. I teraz może Wy mi w komentarzach jesteście w stanie wyjaśnić, co to jest za cudowne zjawisko. Dodałam film wczoraj, tutaj się wyświetli, na temat tego, że ja w domu nie gotuję, że jemy na mieście i połowa komentarzy to były komentarze: zobaczysz, jak przyjdą dzieci, to się wszystko zmieni. Ja mam takie pytanie. Ja rozumiem, że jest presja społeczna na posiadanie dzieci, że trzeba brać śluby kościelne. Ja to wszystko rozumiem. Tylko mam takie pytanie do Was. Do tych wszystkich, którzy pisali, że jak będą dzieci, to ty już zupełnie inaczej będziesz funkcjonowała, już nie będzie wyjazdów, nic nie będzie, bo ty będziesz siedziała między pieluchami i nic innego robić nie będziesz. I skończy się jeżdżenie po restauracjach na mieście i bla, bla, bla. Ja mam takie pytanie do Was. Co jest z Wami nie tak? Pytam zupełnie poważnie, co jest z Wami nie tak? Bo dla mnie osobiście to nie jest mój problem, że Wy nie macie czasu. To nie jest mój problem, że nie macie pieniędzy. To nie jest mój problem. Kilka osób mi tam napisało, że zobaczysz, już ci się skończy jeżdżenie po restauracjach, bo nie będziesz miała ani pieniędzy, ani czasu na to. Poważnie. Wiecie, dla mnie decyzja posiadania dzieci to jest naprawdę poważna decyzja. I to nie jest element, który powinno się robić przez przypadek. To powinno być wszystko skrupulatnie zaplanowane. W momencie, w którym ty jesteś na takim poziomie swojego życia, że jesteś temu dziecku wszystko w stanie zapewnić. I najgorsze, co mnie wkurza w tym wszystkim, to jest to, że ludzie decydują się na posiadanie dzieci, a później się okazuje, że to nie jest ich amerykański sen o posiadaniu dzieci, tylko to jest dla nich amerykański koszmar. Nie rozumiem zostawiania komuś takich komentarzy, bo najwyraźniej to ktoś ze sobą ma problem i on sam do siebie ma pretensje, że on nie ma czasu, albo tam kobiety mi pisały, o ile jakiekolwiek się pojawiły, że zobaczysz, jak przyjdą dzieci, to ty już na nic nie będziesz miała czasu, ani dbać o siebie, ani makijaż robić. Ja lubię te wasze wymówki. Naprawdę. Ja całkiem dobrze mam się z tymi wymówkami waszymi. Ile razy można tego słuchać? I ja mam takie pytanie do was. Jedno podstawowe. Czy was ktoś zmusił do posiadania tych dzieci? To był wasz wybór.
Wasz. Więc bierzcie swoją odpowiedzialność za własne dzieci, za własne decyzje, za własne makijaże i za własny brak chodzenia po restauracjach i za wasz brak czasu. To było wszystko twoją decyzją. I naprawdę nie rozumiem, po co jest to przerzucanie nerwów. Ja rozumiem, że wy macie teraz gorsze życie, bo wam coś nie idzie, bo macie dzieci, nie macie czasu, ale czy to jest mój problem? To nie jest mój problem. Ja mam zupełnie inne życie. I tak, moje życie jest moim własnym wyborem. I zastanawiam się, co jest w tej Polsce nie tak, że ludziom się wmawia, że muszą mieć dzieci, śluby kościelne. No słuchajcie, przecież to wszystko jest waszą decyzją. Nikt wam tego na siłę nie zrobił. Więc ja się zastanawiam nad tym, ile wymówek od was można słyszeć, że przez dzieci, nawet tam nie jest napisane, że przez te dzieci, tylko że posiadając dzieci, to w ogóle wszystko wygląda inaczej. To dlaczego z tymi dziećmi się nie poczekało? Dlaczego najpierw nie zrobiłaś sobie poduszki finansowej? Dlaczego najpierw nie zrobiłaś kariery, a dopiero później nie zaczęłaś posiadać dzieci? I dla mnie to jest kompletnie nielogiczne, bo jedyną decyzją, którą ktoś podjął w swoim życiu, to jest to, że on chce mieć dzieci. Tylko ja jestem ciekawa, czy wy byliście w pełni świadomi tego, z czym się wiąże posiadanie dzieci, czy nawet jednego dziecka. To jest ogromna odpowiedzialność. I wiele osób myśli, że jeśli związek jest taki sobie, to trzaśnijmy sobie dziecko, to się wszystko poukłada, a tak dziecko nas zwiąże. Co jest z wami nie tak? Przecież to jest chyba logiczne, że jeżeli się nie dogadujecie w relacji, to to dziecko tylko uwypukli wasze problemy, bo będzie więcej stresu, będzie więcej zobowiązań. Trzeba będzie więcej rzeczy robić, do tego dojdzie zmęczenie, dojdzie więcej stresu. A wy później wszyscy jesteście zdziwieni, że nie macie czasu, że nie macie pieniędzy. Ale to jest mój problem, czy to jest wasz problem? I wybaczcie mi, dla mnie to jest wasz wybór. To wy wybraliście sobie takie życie. Bo przez przypadek nikt nikomu dziecka nie robi. Przez przypadek to ty możesz mieć wypadek, gdzie skończysz na wózku. I wtedy to nie był twój wybór. Nie bierzecie na klatę odpowiedzialności za te rzeczy. Tylko najlepiej jest napisać i mężczyźni też to piszą, bo mają po prostu wyprane mózgi przez kobiety, bo te kobiety robią wymówki, a wy w to ślepo wierzycie, że to jest takie ciężkie. Ja nie mówię, że wychowanie dzieci jest łatwe, oczywiście, że nie, no ale chyba skoro się wszyscy decydowaliście na te dzieci, to mieliście tego świadomość, prawda? Czy nagle was życie zaskoczyło? Wiecie, są różne sytuacje w życiu i oczywiście można mieć pieniądze na dzieci, po czym stać się bankrutem. Oczywiście, że można. Ale to wtedy chyba nie przychodzi się i się nie pisze, zobaczysz, że będziesz miała dzieci. No i co z tego?
Nie rozumiem tego punktu widzenia absolutnie i nikt mnie nie przekona do tego, że to nie jest wasz wybór. No chyba że jesteście w stanie przyznać się do tego, że nie macie żadnego panowania nad własnym życiem, nawet nad posiadaniem dzieci. W ten sposób, w który żyjecie, to jest wasz wybór, tą pracę, którą macie, to jest wasz wybór, posiadanie dzieci lub ich nieposiadanie to też jest wasz wybór. Więc ja nie wiem, czy macie tak ciężko w życiu, żeby przychodzić do kogoś na kanał i pisać w tych wszystkich komentarzach, że mi to już kompletnie odbiło, że po prostu jak będę miała dzieci, to zobaczę, że się skończą obiady na mieście. No nie, nic się nie skończy. Przykro mi, no nie skończy się. I powiem Wam szczerze, w tych czasach są gotowe pieluchy, są gotowe obiadki dla dzieci, jak się karmi dziecko, również to dziecko można zabrać wszędzie ze sobą. Nie widzę tam żadnego problemu. Żadnego. Tylko pytanie, ile to z Was sobie samemu wmówiło, że dziecko to jest ograniczenie? Ja znam kilku fantastycznych rodziców, którzy z tymi swoimi dziećmi wszędzie jeżdżą. Jeżdżą na wakacje za granicę, chodzą po restauracjach, jedzą na mieście, rozwijają dalej firmy i oni nie mają problemu. No to jak to jest? To dlaczego twierdzicie, że dziecko to jest takie ograniczenie? Oczywiście, że jesteście bardziej zestresowani i jesteście wkurzeni na cały świat. No ale to nie był mój wybór. Więc no przepraszam bardzo. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że ci rodzice, którzy są odpowiedzialni za swoje dzieci i mają pełną odpowiedzialność za swoje życie, ani pół takiego komentarza od nich nie widziałam. Bo mężczyźni doskonale sobie zdają sprawę, że jeżeli zaczyna się posiadać to dziecko, czy więcej dzieci, to jest odpowiedzialność, to jest więcej stresu, to jest więcej pracy i tam naprawdę trzeba zapindalać. Ale przecież o tym, że mężczyzna jest zestresowany, nikt nie mówi, tylko się mówi o tej biednej kobiecie, która urodziła to dziecko. Ona teraz po prostu już musi tym człowiekiem 24 godziny na dobę się zajmować, tym dzieckiem. No ale tak chciała. To coś ze mną jest nie tak, przepraszam bardzo. Wiecie, i teraz się zastanawiam, ile osób ma dzieci dlatego, że chciało mieć te dzieci, a ile osób ma te dzieci dlatego, że jest taka presja społeczna na posiadanie dzieci. Bo ja rozumiem, że jeśli masz presję i nie wiem, twój partner chce mieć dzieci, czy twoja partnerka chce mieć dzieci i cię przymusi do tego, no to wiadomo, że ty nie będziesz szczęśliwy, no ale jeśli podjąłeś czy podjęłaś taki wybór życiowy, że ty będziesz posiadał, czy posiadała dzieci, no to chyba sobie każdy zdaje sprawę, z czym to się wiąże, czy nie. Bo ja tak nie do końca to rozumiem, powiem Wam szczerze. I od mojej strony to wygląda w ten sposób, że większość ludzi po prostu sami sobie nakładają takie klapy na oczy Że mają dziecko, oni teraz już nic nie mogą, bo mają dziecko. No to fajne są te wymówki. Nie mam czasu o siebie dbać, bo mam dzieci. Nie mam czasu iść do pracy, bo mam dzieci. Nie wiem, dzieci idą do przedszkola, żłobka czy cokolwiek. Ona nadal nie ma czasu, bo ma dzieci, no. To ile razy ja jeszcze będę te wymówki słyszała? A później się jeszcze komuś innemu pisze albo się mówi, że on też nie będzie miał czasu. Ale są opiekunki. Jakby nie rozumiem. Przysięgam, że ja tego kompletnie nie rozumiem. Jeśli masz małe dziecko, wiadomo, że jesteś ograniczony czy ograniczona czasowo z pewnymi rzeczami. No ale od tego są opiekunki. Jeśli musisz gdzieś wyjść, jeśli musisz coś załatwić, jeśli twoja sytuacja wymaga tego, żebyś ty wrócił czy wróciła do pracy w tym momencie, no to od tego są opiekunki. Tylko czy teraz się nie pojawia kolejny problem, że po prostu nie macie pieniędzy na te opiekunki, lepiej powiedzieć, że nie, bo macie dzieci i w takim wypadku to już wy teraz już nic. Nic nie zrobicie ze swoim życiem. No ale to też był wasz wybór. Wiecie, mam takie wrażenie, że w tych czasach to się ludziom wmawia takie rzeczy, przez które samemu się przechodzi. Czyli przychodzi się na kanał czy do jakiegoś obcego człowieka i się mu tam zaczyna w komentarzach pisać, że nic nie wiesz, jesteś za młoda, sama nie masz dzieci, co ty się na temat dzieci wypowiadasz, serio? I ja nie mam takich problemów w swoim życiu. To wy je macie. To może zamiast narzekać na te dzieci, skoro już je posiadacie i chcieliście te dzieci, bo w jakimś etapie musieliście chcieć te dzieci, może teraz już wam przeszło, zacznijcie dbać o te rodziny. Może bądźcie wdzięczni za posiadanie tych dzieci. Nie każdy może chce mieć dzieci albo może mieć dzieci. I przestańmy ludziom wmawiać, że te dzieci to jest po prostu coś, co każdy musi mieć, a jak już ma, to już ma ten sam problem, co 3/4 ludzi na świecie. Takie jest zdanie moje w tym temacie. A wy mi w komentarzach napiszcie, o co chodzi z takimi komentarzami, bo ja tego kompletnie nie rozumiem. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to już wszystko, bo myślę, że ja już tutaj nic więcej dodać nie mogę, ale chciałam to sprostować. Bo po prostu dla mnie pisanie takich komentarzy nie ma najmniejszego sensu. Bo my jesteśmy po prostu na innym poziomie świadomości. I już. Więc mam nadzieję, że ktoś będzie w stanie w komentarzu mi wyjaśnić, skąd się bierze takie zachowanie, bo ja sama chyba tego jednak nie ogarnę. Pamiętajcie, że tutaj jest playlista Męska Sprawa. Tam znajdziecie więcej odcinków o relacjach damsko-męskich. A ja dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego dnia.